Cześć, witajcie na moim filmiku. Kolejny raz chciałbym Wam pokazać trochę takich bardziej specjalistycznych narzędzi dla elektroników, które również się wykorzystuje. Do czego one służą? Taką pokrótko Wam opowiem historię tymi rzeczami, skąd one się biorą, dlaczego dziwolągi w elektronice są tak tego typu stosowane. Zaczynamy. Od czego bym chciał zacząć? Przede wszystkim tu mamy takie proste, proste narzędzie, tak zwana taka wyginarka do elementów dyskretnych. Na czym to polega tutaj? Urządzenie jest skonstruowane w taki sposób, żebyśmy przykładowo jak dokonujemy montażu układów elektronicznych, czyli montujemy różnego rodzaju elementy na płytkach przewlekanych, stosujemy takie bardzo proste metody, żebyśmy mieli idealnie położone nóżki, tak żeby ten element był wygięty w prawidłowy sposób. Popatrzcie, chodzi o to, żeby za pomocą takiego przyrządu wyginamy nóżki na taką samą odległość, na to samo położenie. Wiem, zaraz mi powiecie, a po co? No bo można go wsadzić tak do płytki, tak jak jest. On też będzie leżał. Czekajcie, zaraz Wam pokażę, jak taki element leży. O, tu mamy kawałek płytki drukowanej. Tam chodzi dokładnie o to, żeby wszystkie elementy były tak samo poukładane. I dlatego służy taka wyginarka do elementów elektronicznych. Co możemy za pomocą tego przyrządu wyginać? Możemy wyginać rezystory, diody, dławiki, które są w obudowach rezystorów. Chodzi o powtarzalność, żeby wyglądało to estetycznie, ładnie. To jest taki prosty, to taka prosta wyginarka do wyprowadzeń. Co jeszcze z takich specjalistycznych rzeczy wykorzystuje się w elektronice? W elektronice wykorzystuje się tak zwane lusterko inspekcyjne, żeby w niektórych miejscach można było sobie zobaczyć dany element. Wykorzystywane jest głównie przez serwisantów, techników. Takie proste urządzenie nieraz ułatwia pracę. Tutaj mamy tak zwane skrobaki. Do czego służą skrobaki? Skrobaki są to narzędzia, które służą nam do pracy z płytką drukowaną. Co za pomocą tych skrobaków możemy zrobić? Podczyścić kalafonię, zobaczyć, czy mamy odległość między poszczególnymi punktami. Możemy coś delikatnie odgiąć. Przykładowo tutaj, jeżeli wezmę taki Skrobak, wyginak, mogę sobie delikatnie poluzować ten element, mogę go delikatnie podprostować. Tu mam taką wyciągarkę, tu, tak jak tutaj. Zobaczcie, on jest tak delikatnie wygięty, ten element. Więc ułatwia nam wymontowanie tego elementu z płytki drukowanej albo go włożenie. Jeżeli nie mamy miejsca, możemy go docisnąć bez niszczenia. Takie mają podstawowe, proste rzeczy. Możemy coś delikatnego podskrobać. Tu mamy taką małą szczotkę drucianą, jeżeli byśmy chcieli przeczyścić dane miejsce na element drukowany. Możemy coś przekuć, przykładowo chcemy powiększyć delikatnie otwór, zobaczyć, czy jest drożny. Do tego służą właśnie tego typu skrobaki. Tu mamy dwa zestawy z tych skrobaków. One są najczęściej po 6 pakowane lub po 5. Tu mamy dwa zestawy, bodajże chyba to nawet takie same. One są już, jeden jest nówka, drugi jeszcze nie jest używany. O, jeszcze tutaj mamy taki przyrząd do robienia malutkich cewek. Dzięki temu przyrządowi możemy wyginać takie drobne druciki. O, pokażę Wam w taki sposób, że wkładamy taki drucik między nóżki. O, i zobaczcie, można tak idealnie wygiąć dany element elektroniczny lub zrobić sobie taką prostą cewkę. Te przyrządy są lubione przez różnego rodzaju radioamatorów, którzy właśnie zajmują się budową takich urządzeń. Kolejną rzeczą, tak zwana linijka dla elektronika. Ona jest bardzo fajna, pomocna dla elektroników, którzy teraz zajmują się naprawami urządzeń w technice SMD. Dlaczego ona jest taka fajna? Z tego względu, że bardzo łatwo pomaga elektronikom na poznaniu obudowy, w jakiej jest dany element. Ułatwia to pracę. Wiadomo, są niektóre elementy, które łatwo pamiętamy, bo z nich bardzo często korzystamy, że to jest rozmiar przykładowo SOD 60 albo 805, tak? To mamy taki rozmiar elementów SMD, ale w niektórych obudowach D-paki, dupaki, D-pak, D2 pak, tak się to tam nazywa, XT, ten przykładowo kwarce mają też swój rozmiar i w momencie dobierania takiego elementu możemy skorzystać z takiej linijki, wiemy dokładnie, Jaką to ma obudowę. Tutaj mamy obudowę układów scalonych, ten symbole elementów elektronicznych podstawowych, tranzystory PNP, NPN, jak one są porozkładane, tranzystory POMU, ten PMOSy. Tutaj mamy diodę, na której nóżce jest plus. Taka mała podpowiedź. No wiadomo, zapomina się. Tutaj mamy rozmiary otworów, które możemy sobie sprawdzić. AWG, jaki to jest przewód. Prosta, prosta rzecz, ale to też można zaliczyć do dziwolągów elektronicznych, ale bardzo, bardzo ułatwia pracę. Co jeszcze? Tutaj mamy, o, to są takie urządzenia, które służą do ułatwiają regulację elektroniką. Dlaczego? To są tak, one są izolowane przede wszystkim, są izolowane, jeżeli nie mamy dostępu do takiego potencjometru, który jest głęboko w obudowie, bardzo ładnie wchodzi ten element i możemy bez problemu regulować. Wiemy, że idealnie pasuje, nie musimy... O, patrzcie. On jest tak dopasowany, ten regulator trymerów, potencjometrów, że jak go włożę, to on bardzo stabilnie się trzyma właśnie w tym elemencie. Szerokość jego, o, patrzcie, jest idealnie dobrana, że bardzo ładnie się trzyma. Tutaj mamy taki mały ręczny kieszonkowy taki sprzęcik, ułatwia pracę. Na pewno on jest bardzo fajny w momencie, gdy musimy urządzenie skalibrować i nie możemy wyłączyć w nim zasilania, żebyśmy nie dokonali jakiegoś zwarcia, tak samo jak ten, ale ten ma dłuższe pokrętło, dłuższą rączkę, ten ma krótszą i mówię, ten jest do troszeczkę większych, ten jest również do mniejszych, taki bez problemu można wykonać taką regulację. To są tak zwane stroiki. Też można je zaliczyć do tak zwanych dziwolągów w elektronice. Tutaj mamy taką wyciągarkę układów scalonych PLCC. To służy do wyciągania układów z podstawek, żebyśmy nie niszczyli podstawek. Wkładamy taki element w miejsce i wyciągamy dany układ scalony. Jeszcze są tak zwane stare uchwyty do wyciągania. Czekajcie, jeszcze tutaj zaraz wyciągnę ten element takiego kolejnego dziwoląga w elektronice. Złośliwość mała, rzeczy martwych.
O, taki mamy uchwyt jeszcze do wyciągania układów scalonych. W jaki sposób wyciągamy taki układ scalony. O, tutaj mamy przykładowo układ scalony. O, patrzcie. Zrobimy coś takiego, że włożymy taki układ scalony w płytkę drukowaną, tak żeby nam nóżki się poprzekładały na drugą stronę. Nie chcę wleźć. Zaraz trzeba. O, mamy idealnie, nóżki są włożone w tym układzie. I jak korzystamy z takiego przyrządu, po prostu łapiemy za pomocą tego przyrządu układ scalony w podstawce DIP. To jest uchwyt do wyciągania, chwytak do DIP-ów. I co robimy? Wyciągamy nóżki. Jeżeli byśmy możemy też również ten układ scalony wyciągnąć za pomocą wkrętaka, ale w niektórych miejscach mówię Wam, że nie ma podejścia, żeby włożyć wkrętaka z boku do takiego układu scalonego i bez takiego przyrządu nie jesteśmy w stanie wyciągnąć układu. O, tak to działa, wyciągamy i mówię bardzo, to kolejny dziwoląg dla elektroników, ten działa podobniej, bo wyciągamy za pomocą takiej specjalnej podstawki, łapiemy te układy, on jest w kształcie kwadratu, po bokach wkładamy te nóżki. Ja Wam pokażę, jak ten przyrząd działa na jednym z kolejnych filmików, jak będziemy się bawić z programatorem, jak wyciągamy takie układy do programowania. Co jeszcze z takich układów, takich narzędzi dziwolągów? Tu mamy takie tak zwane urządzenie do podważania, wyciągania. To jest element, że nie uszkodzimy obudowy plastikowej, odhaczenia czegoś, przykładowo o, jeżeli, bo on jest plastikowy, chcemy wyciągnąć taki element, o zobaczcie, wyskoczył. Przykładowo coś trzeba nacisnąć, jakiś mały switch, idealnie będzie pasowało do tego. Tu mamy tak zwaną packę do nakładania topików lub różnego rodzaju past. Jeżeli zajmujemy się tranzystorami, to za pomocą przykładowo takiej packi albo zwykłego śrubokręta nakładamy pastę lutowniczą albo pastę przewodzącą na dany element elektroniczny i możemy nałożyć lub za pomocą drugiej strony możemy ewentualnie zdrapać taki element, a potem umyć dany układ scalony. Mówię, zastosowań mam wiele, ja dlatego Wam mówię, dzisiaj chciałem Wam pokazać takie dziwolągi, które są wykorzystywane w elektronice, jak one się nazywają, do czego służą, coś jeszcze nieodzownym elementem. Nieodzownym elementem są tak zwane nożyki modelarskie lub tak zwane skalpele, które służą przykładowo do przecinania ścieżek elektronicznych lub przecinania taśm lub podważania. Zastosowań to również ma to wiele. To mówię, to są takie dziwaczne narzędzia, z których korzystają elektronicy. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Na pewno coś jeszcze znajdę, czego nie widzieliście, a może Wam się ewentualnie przydać. Albo pójdziecie do pracy związanej z elektroniką, dostaniecie taki zestaw i nie będziecie wiedzieli, jak z tych narzędzi korzystać. Dlatego właśnie pokazuję, dlatego stworzyłem taki właśnie filmik, żebyście wiedzieli, jak korzystać z takich narzędzi i do czego one służą w takim krótkim omówieniu. Dzięki za oglądanie, zachęcam do subskrypcji i na pewno na moim kanale nie będziecie się nudzić. To do zobaczenia, cześć!